Parafia świętego Stanisława Kostki, Warszawa, Żoliborz. Za mną znajduje się grób błogosławionego księdza Popiełuszki. Tam właśnie miejsce, które już słynie z cudów. Za rogiem kościoła znajduje się wejście do Muzeum Męczeństwa księdza Jerzego Popiełuszki. Jest to interaktywne muzeum z kilkoma salami. Proszę Państwa, po prostu zapiera dech. Jest to w ogóle miejsce poświęcone martyrologii i męczeństwu i bohaterstwu polskiego narodu. Tablice poświęcone bohaterom powstania, pomniki poświęcone bohaterom powstania, walki o niepodległość. Jest to przede wszystkim parafia księdza Jerzego Błogosławionego, którego beatyfikacja już jest w toku. I gorąco zachęcam, jeżeli Państwo będziecie w Warszawie, jeżeli nie byliście w tym miejscu, proszę o to, żebyście przyjechali. Zachęcam do tego, żebyście przyjechali.
Naprawdę warto tutaj przyjechać. Jeżeli nie macie się Państwo gdzie zatrzymać, za kamerą znajduje się dom pielgrzyma Amicus. Bardzo ładne pokoje, śniadania, bardzo przyjemne miejsce i niedrogie do zatrzymania się. Jeszcze raz zachęcam. Parafia świętego Stanisława Kostki, Warszawa, Żoliborz. Naprawdę warto tutaj przyjechać.